Ta trylogia była dla mnie taką niespodziewajką, że stwierdziłam, że zasługuje na oddzielny film. Oto on. Ale od początku. Hej, to Ola, bardzo mi miło, że wstąpiliście na mój kanał. Jeżeli jesteście pierwszy raz, zachęcam do subskrypcji. Przy okazji poplaguję mojego TikToka i mojego Instagrama. Tu bywam częściej, tu bywam rzadziej, ale daję Wam możliwość followowania mnie wszędzie. Linki będą w opisie do wszystkich moich social mediów. W opisie dodam też przedziały czasowe do tego filmiku. Jeżeli chcielibyście przeskoczyć jakąś część i od razu przejść do podsumowania, róbcie to śmiało. Zacznę od moich oczekiwań wobec tej trylogii, później pokrótce opowiem, co się dzieje w danej książce. Postaram się zrobić opisy bezspoilerowe, ale jednak wydarzenia w późniejszych książkach są spoilerem dla wcześniejszych książek, więc może być ciężko. Postaram się mówić najbardziej enigmatycznie, jak to możliwe. Ale wiecie, jeżeli czujecie, że wolicie przeskoczyć któryś opis, przedziały czasowe w opisie. Zacznę od moich oczekiwań. Jeśli nie wiecie, ja głównie czytam komedie romantyczne i obyczajówki. Czasem próbuję innych gatunków literackich, ale głównie trzymam się tych dwóch pierwszych. Ale jeśli chodzi o konsumpcję kontentu czytelniczego, tutaj biorę jak leci. I raz na jakiś czas często pojawia się właśnie temat Okrutnego Księcia. Głównie przy romcom girlies, które chcą, wiecie, spróbować innych gatunków literackich, sięgają po tą książkę i albo są zachwycone i od razu połykają całą serię, albo nie są w stanie przebrnąć przez tą część i mówią, że to kompletnie nie dla nich, 1 na 10, w ogóle nie polecam. I nie powiem, zaintrygowały mnie, ale jako że nie czytam w ogóle fantastyki, nie byłam pewna, czy to jest dla mnie, sobie myślę, dobra, skoro romcom girlies proponują, to pewnie jest dużo romansu, ale z drugiej strony pewnie główna bohaterka jest strasznie irytująca. Czy główny bohater na swoich barkach będzie w stanie utrzymać całą trylogię? W zeszłym roku czytałam Rywalki i bardzo mocno porównywałam w mojej głowie tę trylogię do tej trylogii i miałam takie czy to jest to? Tamtą serię oceniłam 3 na 5, jakby bawiłam się ok. Szybko się czytało, ale nie było to nic zmieniającego moje życie i nie byłam pewna, czy chcę drugi raz przez to przebrnąć. Dodatkowo na moim TBR-ze jest bardzo, bardzo dużo książek. Czy naprawdę powinnam kupować nową trylogię tylko dlatego, że inni ludzie o niej mówią? No właśnie. Ale założyłam kartę biblioteczną. I się okazało, że w mojej bibliotece publicznej, nie umiem mówić słowa biblioteka, przepraszam, mogę wypożyczyć całą trylogię i to mnie przekonało. Stwierdziłam, dobra, zróbmy to. Zaczęłam od wypożyczenia tylko pierwszej książki. Stwierdziłam, że jeżeli okaże się, że to nie jest temat dla mnie, nie będę czytać kolejnych i będę mogła powiedzieć, że próbowałam, ale że po prostu nie spełniło to moich oczekiwań. Tak jak mówię, myślałam, że będzie tutaj dużo romansu, że będzie troszeczkę pewnie polityki, skoro jest jakieś królestwo, że 90% tej książki to będą opisy nowego świata, tego elfickiego świata i że ogólnie będę się bawić tak pewnie 3 na 5 gwiazdek. Otóż troszeczkę się myliłam. Główną bohaterką tej trylogii jest Jude Duarte, śmiertelniczka, która zostaje pod przymusem zaciągnięta do świata elfickiego przez Madoka, głównego generała sił królewskich Elfame. Madok porywa ją wraz z jej siostrami, ponieważ jest biologicznym ojcem najstarszej siostry Jude, Vivienne.
I kiedy przychodzi odebrać ją jej matce przez przypadek, zabija biologicznych rodziców Jude i postanawia zaopiekować się całą trójką dziewczynek, Vivienne, swoją biologiczną córką, oraz Taryn i Jude, które są bliźniaczkami i są biologicznymi córkami jego byłej żony, którą właśnie zamordował. Następnie mamy przeskok o 10 lat do przodu. Widzimy, jak Taryn i Jude próbują się odnaleźć w elfickim świecie. Ponieważ dziewczyny są śmiertelniczkami, przez resztę elfów są traktowane jak osobniki gorszej kategorii. Dzięki Madokowi, który jest jaki jest. Jest brutalem, mordercą, trochę chamem, troszeczkę gburem, ale ojczymem naprawdę nie jest złym. Jako że on ma wysoką pozycję na dworze, stara się zapewnić dziewczynkom tyle, ile może, zabiera je na bale, wysłał je do królewskiej szkoły, no i generalnie je wspiera, naprawdę nie jest złym ojczymem. Mogło być gorzej. Taryn jest dziewczynką dużo spokojniejszą, która myśli o tym, jak dobrze wyjść za mąż, jak zostać dobrą żoną, jak zostać dobrą panią domu. Za to Jude jest bardziej jak jej ojczym, Madok. Jako głównego wroga wybiera sobie okrutnego księcia, Cardana, który jest najmłodszym i najokrutniejszym królewiczem. Dochodzi między nimi do serii sporów i niesnacek, ale miarka przebiera się dopiero wtedy, kiedy Jude rzuca wyzwanie podczas turnieju Cardanowi, dzięki czemu w jakiś sposób zdobywa uznanie korony. Udaje jej się dojść do podziemi królewskiego świata, zostaje zaplątana w różne intrygi korony, dowiaduje się wiele o sobie, o tym, jak przebiegła potrafi być, ile bólu potrafi innym zadać i dowiaduje się, jak naprawdę wygląda życie na dworze i jak skomplikowane relacje panują pomiędzy zarówno rodziną królewską, jak i osobnikami na dworze. W pewnym momencie Jude musi zrobić wszystko, żeby zapobiec krwawej wojnie. Zawiązuje sojusze z osobami, z którymi by się nie spodziewała. Musi dojrzeć, musi stawić czoła wielu przeciwnościom i śledzimy jej losy z wielkim zainteresowaniem. Jest to książka, która wciąga czytelnika, może nie od pierwszej strony, bo kilka pierwszych rozdziałów było dla mnie zastanawiające, ale kiedy przejdzie się przez te powiedzmy 30-40 stron książki, dalej płynie się z fabułą i nawet nie zauważycie, kiedy Wam czas minie. Widzimy, jak Jude zmienia się na przestrzeni książki, widzimy, jak zmieniają się jej relacje z pozostałymi bohaterami, poznajemy lepiej samego okrutnego księcia, poznajemy lepiej cały ten dworski półświatek i ogólnie bawimy się bardzo dobrze. Ja tą książkę oceniłam na 4 gwiazdki. Powiedziałabym, że romans w całej tej serii to jest tak naprawdę subplot i głównie mamy tutaj intrygę, zagadkę i to królestwo i świat, w którym żyjemy. Następnie mamy Złego Króla. Tutaj akcja książki dzieje się 5 miesięcy później. Widzimy, że Jude udało się dość wysoko dojść w hierarchii królewskiej.
Zrobiła to dzięki swoim intrygom i nie do końca legalnym umowom, przez co musi o swoją pozycję ciągle walczyć. Ma wiele do powiedzenia na dworze królewskim i jej pozycja na dworze jest teraz ważna. Jude dostaje informację, że ktoś z jej przyjaciół ją zdradził i nawet nie wie kto. I to jest główna intryga. Jude poza tym, że próbuje właśnie utrzymać swoją pozycję na dworze, dalej próbuje powstrzymać krwawą wojnę, to jeszcze dodatkowo szuka osoby, która ją zdradziła. I tutaj w tej książce widzimy, jak bohaterowie, głównie bohaterowie Cardan i Jude się docierają, widzimy ich interakcje. Nie ma tutaj tyle tych interakcji, ile bym chciała i na pewno nadal brakowało mi tego romansu, ale było tutaj kilka uroczych fragmentów i kilka ładnych cytatów i nadal bawiłam się bardzo dobrze. Znowu oceniłam tę książkę na 4 gwiazdki. Na końcu książki numer 2 Jude rzeczywiście zostaje zdradzona i jej intrygi obracają się przeciwko niej. Dlatego na początku trzeciej książki zostaje zesłana do świata śmiertelnego, zostaje wygnana z Elysium, pod karą śmierci ma zakaz wstępu do świata elfów. Wiecie, tak naprawdę czytelnik wie, o co chodzi i ta zdrada nie jest aż tak zła, jak mogłoby się wydawać, ale Jude jest zraniona i tego się trzymajmy. Jako że od wielu, wielu lat nie żyła na świecie ziemskim, nie do końca potrafi się tutaj odnaleźć, dlatego szuka rozrywki, przyjmując zlecenia innych elfów żyjących w świecie śmiertelników. Aż któregoś razu w jej mieszkaniu pojawia się jej siostra bliźniaczka prosząca ją o pomoc. Aby ratować życie swojej siostry, wraca do Elysium. Początkowo musi udawać Taryn i próbuje chronić swoją rodzinę, ale skoro już wstąpiła do tego świata elfów, no to przy okazji załatwia kilka spraw dla siebie, a skoro już weszła, to w sumie wsiąknęła w ten świat z powrotem. Znowu próbuje po pierwsze oczyścić swoje dobre imię, a po drugie udowodnić, że jest coś warta. Kolejna część, kolejna zagadka do rozwiązania. Jude staje na wysokości zadania, ponieważ jest to ostatnia część z trylogii. Każdy z wątków zostaje ładnie zakończony, każdy bohater dostaje to, na co zasłużył. I jest tutaj kilka naprawdę uroczych, uroczych fragmentów i te relacje zapoczątkowane w poprzednich częściach tutaj są ładnie zakończone. Powiedziałabym, że jest to najnudniejsza książka, ale jeżeli polubiliście bohaterów i polubiliście ten świat, bardzo prawdopodobne, że będzie Wam się podobać najbardziej, ponieważ jako czytelnik czuję się satysfakcję z sposobu, w jaki poszczególne wątki zostały rozwiązane. Nie dość, że mamy tutaj ładne zakończenie, to jeszcze dla prawdziwych fanów jest epilog, w którym dowiadujemy się jeszcze więcej o bohaterach, szczególnie o bohaterach pobocznych, jak wygląda ich życie kolejny rok później. I jest to ładne zakończenie historii. Jest to rzeczywiście czterogwiazdkowa seria od początku do końca, każdą z tych części oceniłam na 4 gwiazdki. To, co troszeczkę mnie zszokowało, to to, że wątek romantyczny był właśnie tym subplotem, ale nie powiem, żeby to odjęło czegoś tej trylogii. Uważam, że jest to historia pełna bez silnego wątku romantycznego i skupiamy się na zagadce, a nie na relacjach między bohaterami. One po prostu dodają troszeczkę uroku książce. Nie ma tutaj jakichś tam niesamowitych plot twistów i czegoś, czego byśmy się nie spodziewali. Nic nas tutaj nie zaskakuje. Zazwyczaj 50 albo nawet 100 stron wcześniej doskonale wiemy, co się wydarzy. I czasem bohaterowie zachowują się głupiutko i mogliby szybciej zrozumieć, o co chodzi tak naprawdę, a błądzą i są zaślepieni swoimi emocjami. Co więcej, okrutny książę wcale nie jest tak okrutny, jakbym się tego spodziewała. Ma swoje lepsze i gorsze strony, ale okrutny nie do końca jest epitetem, którym bym określiła Cardana. Wydaje mi się, że okrutniejsza jest Jude, która kumuluje w sobie dużo negatywnych emocji i często gwałtownie postępuje i robi rzeczy, których byśmy się po niej nie spodziewali. Ale Cardan sam w sobie nie jest tak okrutny, jakbym na to liczyła. Najbardziej irytującą bohaterką w tej książce jest Taryn, moim zdaniem. Przez całą serię. Strasznie mnie irytuje. Jakby rozumiem ją, ale mam takie girl. Ale ogólnie jest to dobra seria, jest to dobra rozrywka, szybko się czyta. Ja całą tą trylogię przeczytałam chyba w 10 dni, a nie jestem szybkim czytaczem. Po prostu tak bardzo byłam zainteresowana losami bohaterów i losami królestwa. Nie zmieniło to mojego życia, raczej to była dobra rozrywka, jak serial na Netflixie. I ogólnie polecam Wam bardzo tę serię na Reading Slump. Jeżeli chcielibyście zacząć czytać fantastykę, nie wiecie od czego, to myślę, że to jest dobry sposób, bo właśnie nie dość, że jest tu trochę kryminał, to jeszcze jest ten właśnie subplot romantyczny, a opisy świata i ilość magii nie przytłacza czytelnika. Co więcej, dla prawdziwych fanów tej serii, nie dość, że mamy jeszcze prolog, który opowiada o dzieciństwie Cardana, dostępny na BookBeacie. Jak przesłucham, to dam Wam znać, czy warto. Krótka nowela, 2 godziny, 2,5 godziny słuchania. I teraz, po angielsku chyba rok temu, wyszła duologia Następca Tronu, właśnie o kolejnym pokoleniu. Widzimy, co się dzieje w tym świecie 10 lat później, czyli jeżeli spodoba Wam się to, to macie jeszcze dwie kolejne książki do przeczytania. I to tyle na dziś. Jeśli Wy czytaliście tę serię, dajcie znać, na ile Wy ją oceniliście i jakie jest Wasze zdanie na temat tego świata. Widzimy się za tydzień.